Adam, pięknie jęczmień wykłoszony, cudownie kołysze się na tym wietrze. Dalej widzę pszenżyto, pszenicę, rzepak. Jest naprawdę genialnie i wszystko jakby tak bliżej jak rok temu.
Słuchaj, tak, w tamtym roku ten rozstrzał był bardzo duży tych poletek. Wiemy, że wiesz, ruch to zdrowie, ale chcieliśmy troszeczkę ułatwić naszym oglądającym właśnie te nasze poletka, więc jest to wszystko zrobione bliżej. Mamy po jednej stronie rzepaki, po drugiej stronie zboża. No i tak jak widzisz, bliżej znaczy lepiej.
Adam, zeszły rok przyciągnął tu masę odwiedzających. Była ogromna moc atrakcji. Była adrenalina, była wiedza, były emocje, żar lał się z nieba, ale to nie przeszkadzało naszym gościom przyjechać, odwiedzić nas tutaj i przede wszystkim wyjechać stąd zadowoleni. Jakie atrakcje szykujesz na ten rok?
Słuchaj, w tym roku przygotowaliśmy przede wszystkim 4 technologie siewu. Horsch, Missouri, Claydon, Czajkowski. Mamy tutaj zasiane poletka. Każda technologia obok siebie. Świetne miejsce, żeby zobaczyć, porównać sobie tą technologię. Debaty o regeneratywności, o liczeniu śladu węglowego. Według nas jest to przyszłość. Jest też z nami Carlsberg, który odbiera od nas słód jęczmienny, może nie słód, ale kupuje od nas jęczmień na słód jęczmienny i produkuje piwo. Dlatego mamy tutaj Carlsberga, który będzie stał właśnie z piwem. No i powiem Ci tak, że najciekawsze w tym wszystkim jest to, że na sam koniec sam Krzysztof Hołowczyc ze swojej babci. Babcia wiesz, o co chodzi. Chodzi o jego samochód.
Wiadomo, Bunia.
Tak, będzie tutaj śmigał między tymi poletkami.
Ze swojej strony, szanowni państwo, dodam jeszcze procam technologie hybrydowe, procam Sky, bakterie, 35-lecie BIO-GEN. Firma BIO-GEN, Jarek Peczka przywiezie tu ze sobą Ferrari. Ferrari, które Państwo możecie wygrać w loterii 35 lat BIO-GEN. No i co, Adam? Brakuje jednego. Pogoda. Zamówiłeś?
No, cóż szkodzi obiecać? Zamówiona.
Takie mamy czasy, że ludzie dużo obiecują, ale w zeszłym roku żar lał się z nieba, więc mam nadzieję, że w tym roku będzie równie dobrze. Ja mogę Państwu zdradzić, że do dzisiaj zarejestrowało się prawie 1000 gospodarstw rolnych chętnych wziąć udział w tym przepięknym wydarzeniu. Także zapraszamy Państwa, nie zwlekajcie, zapisujcie się, bo będzie naprawdę warto. Adam, coś jeszcze?
Ja tylko mogę serdecznie zaprosić wszystkie gospodarstwa, które chcą się rozwijać, które chcą iść do przodu. Jesteśmy gospodarstwem, które pokazuje, że można liczyć ślad węglowy, robić to regeneratywnie i po prostu na tym lepiej zarabiać.
Szanowni Państwo, przyjedźcie, zobaczcie, posłuchajcie rad praktyka, dzieli się chętnie wiedzą. Można przyjechać, dotknąć, zobaczyć, jak bakterie działają, zobaczyć, jak odmiany wyglądają w polu. Nie może Was tutaj zabraknąć. Zapraszamy.
Pamiętajcie o rejestracji www.dnipolabiogen.pl. Tam musicie zarejestrować się w aplikacji, aby wziąć udział w naszych Dniach Nowoczesnego Rolnictwa. Do zobaczenia 13 czerwca.
Do zobaczenia.